Zrób to wieczorem przed snem, a rano zobaczysz różnicę. Będziesz zaskoczony, czego dzięki temu unikniesz. To prosty, ale niezwykle skuteczny trik, który rozwiąże dwa problemy jednocześnie. Weź cytrynę i odetnij jeden z jej końców. Następnie wbij w środek cytryny końcówkę zatyczki i przyłóż do odpływu zlewu. Teraz odetnij drugi koniec cytryny, dopasowując jej kształt do wielkości odpływu. Włóż przygotowaną cytrusową zatyczkę do zlewu i zamknij odpływ na całą noc. Dzięki temu skorki, które są najbardziej aktywne po zmroku i często szukają resztek jedzenia w wilgotnych miejscach, nie dostaną się do wnętrza odpływu. Kwas zawarty w cytrynie tworzy naturalną barierę zapachową, która skutecznie odstrasza insekty, uniemożliwiając im przedostanie się do kanalizacji. Rano, gdy usuniesz cytrusową zatyczkę, zauważysz, że nieprzyjemne zapachy również zniknęły. Dodatkowo olejki eteryczne z cytryny działają antybakteryjnie, dezynfekując zlew i eliminując nagromadzone bakterie. Ten prosty sposób sprawia, że kuchnia staje się świeższa, a skorki przestają być problemem.